Uczniowie Szkoły Podstawowej nr 2 w Lesznie zaprosili na koncert, który był podróżą do świata świąt Bożego Narodzenia.
Wielkimi krokami zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Atmosfera, która wokół się nich tworzy, zachęca do refleksji i spotkań z bliskimi i przyjaciółmi, mówiła Teresa Domańska, dyrektor Szkoły Podstawowej nr 2, która witała gości koncertu. Przygotowali go nauczyciele i uczniowie.
Ciągną, ciągną sanie, góralskie koniki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki.
W czasie koncertu uczniowie wystawili jasełka, przed publicznością wystąpili także laureaci konkursów piosenki o różnej tematyce.
Hej, kolęda, kolęda, hej, kolędy to czas, to ogrzeje rączek da, to schronienie mu da. Hej, kolęda, kolęda, hej, kolędy to czas, to ogrzeje rączek da, to schronienie mu da.